Cześć Wam! Generalnie już w środę, ósmego lutego, Nioh, czyli najnowszy ekskluzyw na PlayStation cztery, e, zawita w czytnikach naszych konsol. Jest to gra od Team Ninja, w sumie po dosyć długiej przerwie w końcu tworzą nową grę. E, recenzje są już w internecie i są dosyć pozytywne. E, było też jakiś czas temu dostępne czasowe, e, ograniczone czasowo demo, z którym spędziłem chyba sześć godzin, naprawdę dużo jak na demo. E, więc chciałem zrobić taki materiał podsumowujący, czy w ogóle warto się tą grą interesować, bo na razie wszystko wskazuje na to, że tak. Więc zaczynamy. Przede wszystkim Nioh to gra akcji T P P, takie action R P G, które to czerpie dosyć dużo ze serii Dark Souls, przynajmniej jeżeli chodzi o mechaniki rozwoju postaci, o podstawy walki. I twórcy się generalnie z tym nie kryją, recenzenci też <laughs> no, zdają się nie oszczędzać właśnie porównań do Dark Souls, jednak właśnie w dużej liczbie recenzji e, recenzenci zaznaczają, że mimo że dużo ta gra zawdzięcza Dark Souls, to jednak wychodzi po prostu na swoje i, i jest czymś unikalnym. Generalnie wydaje mi się, że gra odróżnia się bardzo od serii Dark Souls dwiema rzeczami. Po pierwsze systemem walki, o którym zaraz powiem za chwilę, a po drugie częścią fabularną, bo w Dark Souls fabuła jest po prostu ukryta w opisach przedmiotów, w dialogach takich nie do końca jasnych, nie do końca bezpośrednich i po prostu fabuła jest tylko dla tych, którzy naprawdę chcą ją zgłębić, a dla tych, których to nie obchodzi, po prostu jest świetny gameplay. W Nioh fabuła jest taka bardziej namacalna, bo są cutscenki z dialogami, są konkretne po prostu dialogi, które mówią nam, dlaczego coś robimy, więc jeżeli komuś bardzo przeszkadza w Dark Soulsach to, że tak naprawdę o ile się nie wgłębi sam w to, to nie będzie wiedział, o co chodzi i nie wie, dlaczego w sumie robi to, co robi, to myślę, że Nioh może być taką dobrą grą dla niego. Jeżeli podoba mu się gameplay z Dark Soulsów, ale zawsze brakowało mu fabuły, no to, to w Nioh będzie fabuła. Z drugiej strony wydaje mi się jednak, że właśnie przez to, że Nioh jest taki bardzo japoński, jeżeli chodzi o setting i właśnie jeżeli chodzi o fabułę, design e, wrogów, no to też <laughs> może nie każdemu przypaść do gustu, bo na przykład Dark Souls ma tą zaletę, że jest taki nam bardziej bliższy, w sensie ten klimat tej gry jest taki bliższy, dlatego że jest to takie bardzo, no, europejskie fantasy. Więc tutaj zdania będą podzielone. Z jednej strony fajnie, że jest fabuła, są cutscenki, a z drugiej strony właśnie klimat może nie każdemu przypaść do gustu.
E, więc e, no, zobaczymy ostatecznie. Ja jeszcze w sumie ciężko mi osądzić, czy, czy mi to odpowiada, czy po prostu będę ignorował i, i będę się cieszył gameplayem. Zobaczymy. No teraz przejdźmy do systemu walki. Mimo że podstawy są bardzo podobne do tego systemu z Dark Souls, czyli że po prostu całość polega no, na sprawnym unikaniu e, zbierania obrażeń i wyprowadzaniu kontrataków e, w momencie, gdy przeciwnik się po prostu nam odsłoni, to jednak właśnie Nioh wprowadza wiele różnych elementów, e, które dobudowują do tego, do tych fundamentów właśnie nowe rzeczy e, i rozwijają ten system walki, dają nam więcej opcji i jednocześnie też troszkę go komplikują. Po pierwsze, już sam system staminy e, jest bardzo, bardzo odmienny od tego systemu z Dark Souls. Tutaj właśnie, gdy skończy nam się stamina i przeciwnik nas trafi, no to jesteśmy w niezłych tarapatach, bo przez chwilę jesteśmy ogłuszeni i otwarci na krytyczny atak, który może szybko zakończyć nasze życie. Trzeba więc bardzo uważać przy wyprowadzaniu własnych ataków, żeby po prostu nagle nie skończyć bez staminy, chociaż to właściwie nawet się nie nazywa stamina w Nioh, tylko ki, energia ki. No ale jeżeli chodzi o ki, to to nie koniec, bo właśnie żeby jakoś zrównoważyć ten fakt, że możemy łatwo po prostu zostać narażeni <laughs> na atak krytyczny, to Nioh wprowadza mechanikę, która umożliwia nam po wprowadzeniu komba odnowienie części ki w dużo, w dużo szybszym tempie. I robimy to tak, że po prostu gdy wyprowadzimy jakieś combo, pojawiają się wokół nas takie migoczące niebieskie gwiazdki. Gdy w odpowiednim momencie wciśniemy R jeden, to te gwiazdki jak gdyby zbieramy do siebie i odnawia nam się duża część energii ki. Więc jeżeli po prostu dobrze wyczujemy timing, to możemy naprawdę po wyprowadzeniu celnego combo szybko odnowić ki i wprowadzić kolejne combo, więc daje to naprawdę dużą głębię do, do samej mechaniki walki, która właśnie podstawy no, czerpie z Soulsów. Kolejną rzeczą, która dodaje głębi w walce, jest to, że gdy korzystamy z różnego rodzaju oręża, bo mamy miecze, mamy topory, to każdy typ broni ma swoje drzewko rozwoju, więc korzystając z danego typu broni zdobywamy punkty umiejętności, które pozwalają nam wykupić na przykład dodatkowe ataki, rozszerzyć nasze combo. Nie jest to oczywiście tak, że musimy się uczyć jakichś ciosów, nadal właśnie system walki jest bardzo prosty, to jest tylko atak em, lekki i atak e, silny, ale e, dzięki temu, że właśnie zdobywamy te nowe skille, to możemy sobie kustomizować na przykład nasze combo, bo podstawowe combo też, że na przykład naciskamy chyba trzy razy e, wolny atak i na koniec ciężki atak i wtedy możemy sobie wybrać zakończenie. Może to być kopnięcie, może to być jakiś ultrapotężny cios mieczem.
Możemy właśnie odblokować sobie różne zakończenia i je dostosowywać do naszego stylu walki. Ale to też nie wszystko, bo do tego dochodzą jeszcze gardy. Możemy przyjmować różne gardy. Wysoka to jest, gdy trzymamy miecz wysoko i wtedy nasze ataki są bardzo mocne, ale też i bardzo wolne i zużywają bardzo dużo ki. Potem mamy średnią gardę, która no jest taka wyważona i właściwie pewnie taka, z której największość ludzi będzie przez większość czasu korzystać. Oraz gardę niską, gdzie ma, nasze uniki są wtedy szybsze, nasze ciosy są szybsze, ale oczywiście też i odpowiednio słabsze. I oczywiście możemy między tymi gardami się przełączać w locie i naprawdę dużo bardzo to zmienia i daje nam w każdym momencie multum opcji do podejścia do danego przeciwnika. Ja muszę przyznać, że w demie byłem wręcz zachwycony tym, jak bardzo zbudowany jest ten system i jak bardzo można go dostosować pod siebie i po prostu ile jest kombinowania, ile jest możliwości, no i też jak dużą satysfakcję sprawia pokonywanie kolejnych przeciwników. Panie i panowie z From Software pomiędzy kolejnymi częściami Dark Souls właściwie nie wprowadzali zbyt dużych zmian do systemu walki, pozostawiali go praktycznie niezmienionym. Jest taki bardzo czysty. Po prostu jest przycisk odpowiedzialny za unik, jest silny atak, mocny atak, oczywiście różne bronie mają różne dodatkowe zdolności, ale praktycznie całą grę da się przejść po prostu w odpowiednim momencie, unikając ciosów i wprowadzając kontratak za pomocą R jeden, czyli podstawowego ataku. Więc mimo że po prostu kocham ten gameplay z Soulsów, jest naprawdę uzależniający, to cieszę się, że twórcy Nioh postanowili do tego systemu wprowadzić własne rzeczy, które po prostu ożywiają go, odświeżają. Mało tego, że gra w znakomity sposób rozwija system walki znany z Dark Souls, to jeszcze do tego wszystkiego dorzuca szczyptę Diablo, bo w grze mamy randomowy loot, ale na szczęście nie jest on na tyle randomowy, by nagle dostać miecz, który sprawia, że jesteśmy totalnie O P w danej lokacji i po prostu wszystkich pokonujemy jednym ciosem. Wszystko, przynajmniej w demie, było bardzo wyważone i właściwie te bonusy, które dawały poszczególne części ekwipunku, były dobierane bardziej na zasadzie, co bardziej pasuje do naszego stylu walki, niż co mogę założyć, żeby być bardziej O P. No i taki randomowy system lootu może też znacząco wydłużyć nam czas gry, bo po prostu będziemy szukać sprzętu pod nasz idealny build, po to, by idealnie było wszystko dopasowane do tego, w jaki sposób gramy, jaką bronią się posługujemy. Więc to jest też element, który wydawałoby się, że <laughs> nie powinien współgrać z gameplayem podobnym do tego z Dark Souls, a jednak okazuje się, że współgra całkiem nieźle. Więc dla kogo tak naprawdę jest ten Nioh? No na pewno fani Soulsów, o ile tylko będą w stanie e, przekonać się do nowego klimatu, który właśnie jest taki bardzo japoński, do tego, że system walki e, jest nieco bardziej skomplikowany i wymaga no po prostu w sumie nauki e, nowych rzeczy, bo no, ludzie, którzy grają w Soulsy, na pewno są przyzwyczajeni już do, do konkretnego sposobu walki i do konkretnych controlsów, więc, więc no Nioh po prostu wymaga od nas tego, byśmy się nauczyli nowych rzeczy.
Ale myślę, że dla ludzi, którzy lubią wyzwania, to, to jest coś, czego szukają w grach. No i właśnie Nioh jest też dla ludzi, którzy szukają wyzwania w grach, ale niekoniecznie pasuje im to, co dostali w Soulsach, nie wiem, albo może jeżeli chodzi o klimat, albo że nie ma tam takiej namacalnej fabuły, albo z jakiegokolwiek innego powodu, to Nioh może właśnie ich przekonać do siebie, wydaje mi się. No ja już się naprawdę nie mogę doczekać, mimo że kilka miesięcy temu zupełnie tą grę ignorowałem, tak po zagraniu w demo, po zobaczeniu kolejnych trailerów i po <laughs> graniu w sumie Dark Soulsów, to teraz to jest najbardziej oczekiwana przeze mnie premiera najbliższych miesięcy, nawet bardziej niż Mass Effect Andromeda. Po prostu czuję, że w tę grę wsiąknę na długie godziny, już nie mogę doczekać się ósmego lutego, czyli dnia premiery. Więc jestem ciekaw, co wy uważacie na temat Nioha. Teraz jak już się pojawiły recenzje, można zobaczyć dużo różnych e, fragmentów gameplayu, bo embargo zeszło. Twórcy są tak pewni swojej gry, że właśnie stwierdzili, że dobra, tydzień przed premierą możecie publikować wszystko, możecie publikować recenzje, gameplaye, także wow. I w sumie teraz jak się patrzy na recenzję, to widać, że, no, że mieli słuszność <laughs> w takim postępowaniu, bo, bo gra została bardzo ciepło przyjęta. I bardzo mnie to cieszy, już zacieram ręce, także Nioh wychodzi ósmego lutego. To jest niby klon Dark, Dark Souls, ale tak jak mówiłem, wprowadza na tyle dużo ciekawych zmian do systemu walki głównie, że to jest naprawdę coś unikalnego, coś, e, twór, który po prostu czerpie garściami z dobrych wzorców i dodaje dużo od siebie. Także wow, Nioh, czekamy.